Opowiadanie prawdopodobnie w tej postaci krążyło, to znaczy, że taka historia naprawdę kiedyś się wydarzyła. To znaczy, że Jezus któregoś dnia, będąc w Jerozolimie, zszedł być może wieczorem, po wieczornym pobycie, po nocnym pobycie na Górze Oliwnej do świątyni, do Jerozolimy, usiadł na dziedzińcu, zaczął nauczać, no i się wydarzyło. Przyprowadzono mu kobietę i sprawa potoczyła się do przodu. Gdybyśmy spojrzeli sobie do tej historii, to czytamy od pierwszego wiersza rozdziału 8. Jezus udał się na Górę Oliwną. Rankiem jednak przybył ponownie do świątyni, a gdy cały lud przyszedł do niego, usiadł i nauczał ich. Prawdopodobnie to konkretne wydarzenie miało miejsce w tak zwanych portykach salomonowych. Były to portyki, które były zbudowane we wschodniej części dziedzińca świątynnego od strony Doliny Potoku Cedron. Kiedy przechodziło się przez potok Cedron z Góry Oliwnej, można było wejść tak zwaną Złotą Bramą na główny dziedziniec świątynny. Była to jedyna brama, którą można było wejść do miasta, ale też jednocześnie bezpośrednio właśnie w ten kompleks świątynny. No i właśnie często rabini siadywali w tych portykach świątynnych po to, żeby nauczać. Jest to tak zwany zewnętrzny dziedziniec i portyk, który od strony wschodniej otacza tak zwany dziedziniec pogan. Prawdopodobnie było to w tym miejscu. Dlaczego? No bo na dziedziniec Izraela, do właściwej części świątyni nie mógł wejść żaden człowiek nieczysty, żaden poganin, żaden człowiek w stanie rytualnej nieczystości. No więc takiej cudzołożnicy na pewno do świątyni, do części właściwej by nie wprowadzono. Jezus siedzi w portykach Salomonowych, tam gdzie wielu rabinów siadywało i uczy. Uczy tych, którzy potrzebują Ewangelii. Uczy tych, którzy są nieżydami. Uczy tych, którzy szukają Boga, którzy chcą Go poznać lepiej. A przyznacie, że co jak co, ale świątynia chyba jest tym najlepszym miejscem, w którym można ukazać istotę Ewangelii. W Ewangelii Jana w rozdziale 2, kiedy Jezus będzie wyrzucał przekupniów właśnie ze świątyni, właśnie z tego zewnętrznego dziedzińca, zrobi to między innymi po to, żeby stworzyć przestrzeń, żeby dać możliwości ludziom po to, żeby mogli przyjść, żeby mogli wielbić, żeby mogli poznawać.
Siada i uczy. I w pewnym momencie, nie znamy dokładnie pory, w której się to wydarzyło, ale od 3 po 5 wiersz czytamy. Wtedy nauczyciele pisma i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Postawili ją w środku i powiedzieli do niego: nauczycielu, tę kobietę dopiero co przyłapano na cudzołóstwie. Mojżesz polecił nam w prawie, aby takie kobiety kamienować. A jakie jest twoje zdanie na ten temat? Początek 6 wiersza powie, że w zasadzie to nie obchodziło ich jego zdanie na ten temat. Nie chcieli się niczego dowiedzieć, po prostu szukali jakiegoś konkretnego argumentu, powodu, podstawy do tego, żeby móc go oskarżyć. Oskarżyć o co i w jakim kontekście? Jeśli weźmiemy pod uwagę to, że jesteśmy, że tak powiem, w tej rzeczywistości judzkiej, rzeczywistości Izraela, mówiąc szerzej, w pierwszym wieku naszej ery, to my nie mamy tutaj, że tak powiem, prostego, jednolitego systemu funkcjonowania w zakresie tego życia społecznego, bo z jednej strony mamy oczywiście ten naród, który kieruje się swoimi wewnętrznymi prawami, gdzie Tora stanowi podstawę dotyczącą funkcjonowania w wielu aspektach życia narodu, ale Juda, Izrael nie jest w tym przypadku samodzielny, bo jednak dużym graczem na arenie międzynarodowej jest Rzym, jest Imperium Rzymskie i to prawo rzymskie w tym przypadku staje się nadrzędnym prawem, które rządzi Judeą i nie tylko Judeą. Tora określała, że jeśli przyłapią na cudzołóstwie, tak mówił Mojżesz, tak mówił prawo mojżeszowe, jeśli złapią kogoś na cudzołóstwie, to jaki jest wyrok za takie coś? No, brutalny. Kamienowanie. Odwołują się do tego konkretnego prawa. Mojżesz kazał takie kamienować, a ty co na to? Co powiesz w tym temacie? Ale Żydzi nie mają na tym etapie prawa do tego, żeby wydawać wyroki śmierci. Żeby orzekać w sprawach, w konsekwencji których ktoś zostanie skazany na śmierć. Zwróćmy uwagę na sam przebieg, że tak powiem, na samą rzeczywistość dotyczącą procesu Jezusa. Dlaczego Żydzi go po prostu nie zabili? Spotkali się w Sanhedrynie, prawdopodobnie połamali mnóstwo przepisów związanych z tym, jak te posiedzenia Sanhedrynu, tego sądu miały przebiegać, bo spotkali się nocą w niepełnym składzie. Jednego dnia oskarżyli, tego samego dnia chcieli wykonać wyrok. Oskarżali w oparciu o własne świadectwo oskarżonego, po to, żeby mieć powód do skazania go na śmierć. Ale czy zabili Jezusa?
No nie, bo to było nielegalne. Kiedy stwierdzili to, co stwierdzili, poszli do Piłata, do rzymskiego